Witam was w moim trzecim odcinku Minecraft, więc zapraszam was z powrotem. Więc musimy wydobyć jeszcze trochę materiałów na nasz domek. Więc pójdźmy sobie kopać tam gdzie wcześniej. Idziemy je... A, o, no. Musimy zebrać jeszcze trochę kamienia, żeby dokończyć nasz domek i co tu jest? I chcę wam powiedzieć, dlaczego w ostatnim moim filmiku było tyle cięć. No bo jak ktoś z was ma młodszego brata, to wie, o co mi chodzi. Bardzo lubią dokuczać starszym. A mój to już w ogóle jest jakiś wyjątek. On mnie ostatnio bardzo denerwuje. I wiecie, to trochę denerwuje. No, to trochę przeszkadza w nagrywaniu, nie? Dobra, ile by tak kamienia? 2-3 staki przydały? No, nie wiem, wiem tylko, że jeszcze nie zobaczyłem na YouTube'a, ile mam wejść. Trzeba będzie zobaczyć. Ten... Dobra, nie. To nieważne. Nieważne. Się zastanawiam? A dobra, nie. Nie, już nieważne. Idziemy, idziemy, kopiemy, mam już staka. No, minuta, tak? Taka wykopana. To też dobrze, już się dzień robi. Tak? Robi się już dzień? O, tak. Nie, nie jest noc. Dobra, coś mam ustawionego na minimapie. Czy cały czas dzień? Innym razem się naprawi. Co będzie? W tym odcinku będziemy oczywiście dokończać nasz domek. Tak, nasz domek.
Jest tak cicho, ponieważ, jak już wspominałem dwa odcinki temu, nie ma o czym mówić. No, na razie, bo jestem dopiero początkujący na tym YouTubie i <clears throat> nie wiem zbytnio, co robić. Ech, tak w sezonie drugim już na pewno będzie lepiej, bo będę nagrywać z kolegą. Hop, hop, a to jest drzewo. O, to jest nasz domek. Laga. Ścięło mi się coś. Dobra, i budujemy dalej. Tak na ile kratek? Tutaj mamy tędy. No, zrobimy do końca. Raz, dwa, trzy i kilof nie. Czekajcie, jeszcze trzeba kilof zrobić. Tak, dwa kilofy kamienne. Ten dźwięk to był wiadomości ze Skype'a, bo kolega do mnie pisze i mnie to denerwuje. Denerwuje mnie to jak... Dobra. Dobra. Czekajcie, ja w krótkie cięcie. Dobra, już powinno być załatwione. To, żeby przestał mi spamić. Hop. Hop. O, już myślałem, że mamy tak mało kamienia. Tutaj nie. Dobra. 20 mamy jeszcze 3, 4 minuty. Znowu tu nie chciałem położyć tego kamienia. Tutaj nie będzie żadnego okna ani nic. Nie będzie tylko tak. Może trzeba będzie trochę powiększyć. Tak 5. Tak 5. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O, akurat. O. Będzie to, jest dobrze. Hopa. Kurczę.
I hop, hop. O, teraz sobie przypomniałem, że znowu mam wyłączony dźwięk. Tak, teraz sobie dopiero przypomniałem. Tutaj nie ma być żadnych szyb, chyba że tutaj taka jedna malutka. O, tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Hop. Hop, hop. O. Ej, o. Wiecie co, to ja może ten domek po tym nagraniu dokończę. Tak, dokończę go po tym nagraniu. A teraz jeszcze mamy 2 minuty. Przez te 2 minuty możemy jeszcze sobie ponagrywać. Przecież nic się nam nie stanie. Poza nagraniem trzeba to dokończyć, żebym tego nie zapomniał. Tutaj będzie takie podwójne, tak? Tutaj nie będzie podwójnego, będzie takie lepsze. Ja nie wiem, dlaczego mi tak laguje. Hop, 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 hop. O, i <clears throat> tutaj będzie taka wielka szyba. Dobra, już musimy kończyć. No, wiem, że to było mniej, ale limit chyba na to jeszcze nie pozwala. Nie wiem, tak od 100 widzów będziemy nakręcać dłuższe. No, tutaj będzie szyba, szyba, dobra. Więc co mogę powiedzieć? Trzeba zatrzymać kwiatka. O. Mogę tylko wam powiedzieć, komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki. O, tam jeszcze jest koment. No i do zobaczenia. Zapraszam do kolejnych odcinków. Cześć!